Siemanko ludziska, jestem Piąteczka, dzisiaj są uwagi szkolne. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i co, bez zbędnego przedłużenia i jeszcze wpadajcie, no dobra, jeszcze wpadajcie na Discorda, link w opisie i bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. Kasia paliła papie- papierosa na lekcji religii i zapytała księdza, fajna chmura? Pff, fajna chmura? <laughs> Uczeń na lekcji próbuje złowić kawałek kanapki sznurówką, udając, że jest wędkarzem. <laughs> Ja sobie wyobrażam, jak to musiało wyglądać. Trzech uczniów zamknęło się w szafie, wychodząc jeden z nich wykrzykiwał: Narnia, k***a, Narnia! Ola, Ola obcięła koleżance włosy, twierdząc, że jest fryzjerem dla psów. Pocisk. Spytałem się ucznia, co trzyma w ręce, na co ten odpowiedział, że to taki nowoczesny długopis z funkcją parowania. Był to Efon Fieros. E papieros. Paulina oddała sprawdzian ze ściągą, napisała na niej parę zdań do ostatniego zadania na sprawdzianie. Początkowo udawała, że to nie jej, ale na drugi dzień się do tego przyznała. Głupie to. Głupia to uwaga. Uczeń na lekcji głośno puszczał bąki, gdy poprosiłam go o zaprzestanie, powiedział: nie musi, nie, musi pani wąchać. <laughs> Po zapytaniu chłopca, czemu spóźnił się na lekcję, ten odpowiedział: dzwonek jest dla nauczyciela, nie dla ucznia. Teraz temu, komu tak pani powiedziała, piszę w komentarzu. Tak albo nie i pomysły na następny odcinek. Tego, kogo wybiorę, sprawdzę, czy ma mojego, czy dam, czy dał mi suba. A jak mi nie dał suba, to będzie z nim źle. Uczeń je pomarańczę na lekcji i do tego kłóci się z nauczycielem, że to jest mandarynka. Uczeń na lekcji śpiewa Last Christmas you gave me my heart. Uczeń zamknął kolegę w szafie ze słowami Wyp- ale z powrotem do Narni. Przemek rzuca w koleżanką szczotką klozetową. <laughs> Jak w szkole może rzucać kogoś szczotką klozetową? Teraz, co jeszcze spotka cię w tym tygodniu? Styczeń. Dostaniesz kaca mordercę. Luty. Przyjaciel wyzna ci miłość. Marzec. Zaczniesz bójkę. Kwiecień. Rzucisz fajeczki. Maj. Spektakularnie wywalisz się na lodowisku. Czerwiec. Nic nowego. Odbije ci. Lipiec. Strujesz się jedzeniem od przyjaciela. Sierpień. Będziesz pisać z ex. Wrzesień.
Facetka weźmie cię do odpowiedzi. Oj, to mam przekichane. Październik, ktoś ci się oświadczy. Listopad, zwymiotujesz na buty <laughs> nauczyciela. Grudzień, zajdziesz w ciążę. Stwierdził, stwierdził nieprzygotowanie do, do geografii z powodu śmierci babci, z którą babcią jechałem dziś rano tramwajem. Jakie to może być niefart. Data dodania dwudziestego piątego maja dwa tysiące osiemnastego. Kategoria nieodpowiednie zachowanie na lekcji. Treść. W czasie lekcji uczeń krzyczy do kolegi przestań k***a. <laughs> Ja lubię tak się drzeć, na przykład ktoś mówi do innego kolegi, a ty mu mówisz przestań kurwa. A, a co? To jest to? Dobra. Uczeń spóźnił się na lekcję religii piętnaście minut. Na pytanie księdza o powód odpowiedział: jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Pocisk! E, dobra, zachęcam was do subskrybowania tego kanału. A tak naprawdę to jeszcze nie koniec. Bo teraz w dupę jajca. Oj tak, tak, byku. Oj tak, tak. Oj tak, tak. Czekajcie, co? Fuck, co? Screenshot. Dobra, jednak wszystko. Na przykład
Tutaj są wieśniacy z gry. Są tacy, to są tam, gdzie jest na równinie. Bagna są na tajgi. Tajgi są nazywane samurajów. Pustynie są nazywane pustyni. Dżungle są dżunglami. Polany są lanami. Sawany są nazywane dżunglami. To wygrają dwa
co ja pieprzę.
To by było na tyle.
Cześć. Jelo.